Ksiądz Dominik Chmielewski, Jego miłość cię uleczy. Uwierzyć w Bożą miłość, czyli i pijak może być piękny. Chrześcijaństwo jest życiem tu i teraz. Nie możesz ciągle żyć nieudaną przeszłością ani lękiem przed niewiadomą przyszłością. Zawsze, kiedy będziesz żył przeszłością, będziesz nieustannie oskarżać siebie i innych, załamywać się i mieć poczucie winy z powodu grzechów, złych wyborów i ich konsekwencji. To ci nic nie da. Rozpamiętywanie swej grzesznej przeszłości w ciągłym użalaniu się nad sobą jest diabelską pokusą. Nie możesz w nieskończoność analizować swoich porażek, błędów i grzechów. Z chwilą, gdy wyznałeś je w sakramencie pojednania, żałowałeś za nie z całego serca, nie ma już do czego wracać, bo wszystko zostało zanurzone i przebaczone w Bożym miłosierdziu. Bóg już o tym nie pamięta i ty też nie powinieneś wracać do tego pamięcią. Jeśli jednak dasz się zwieść oskarżycielowi i pozwolisz, by co chwilę przypominał ci twoją grzeszną przeszłość, to będziesz chodził w przekonaniu, że twoje życie jest przegrane i nigdy nie staniesz na nogi, żeby zacząć żyć zwycięskim życiem chrześcijańskim, do jakiego zostałeś stworzony przez Ojca w niebie. Bez względu na to, czy jesteś obecnie w stanie łaski uświęcającej, czy nie, bez względu na to, czy jesteś blisko Boga, czy daleko, bądź pewny, że Bóg cię nie karze. Nie patrzy na ciebie z surowością i gromami w oczach. Jeśli mówimy o tak zwanej karze Bożej, to rozumie się przez nią to, że karzą cię twoje własne grzechy i ich konsekwencje, które obracają się przeciwko tobie, oraz grzechy innych ludzi i ich skutki, które ciebie niszczą. Wśród kar, które sami sobie zadajemy, Bóg jest tym, który ratuje nas od nich, wyrywa nas z nich, przebacza, uniewinnia, przytula do policzka, jeśli tylko żałujemy i pokutujemy za grzechy swoje i innych ludzi, szczególnie naszych najbliższych. W istocie bowiem to On sam przyjął karę na krzyżu za twoje i moje grzechy. Wziął wszystkie nasze grzechy, wszystkie konsekwencje naszych grzechów, całe zło tego świata na siebie i to go zabiło. Bo zapłatą za grzech jest śmierć, mówi Słowo Boże. Dlatego od momentu krzyża nie ma już w jego oczach i sercu chęci ukarania nas, ponieważ w krzyżu pokazał nam, że On jest samą miłością, samym miłosierdziem.
Cały czas patrzy na każdego z nas z największą miłością i mówi z największą tęsknotą: jesteś moja umiłowana, jesteś mój ukochany. Tęsknię za tobą, wróć do mnie. Pragnę twojej miłości. Nie patrz też na siebie jedynie jako na beznadziejnego grzesznika. Z pozoru brzmi to pokornie, jednak w żaden sposób nie wyraża prawdy o tobie. Jako chrześcijanin nie masz na imię beznadziejny grzesznik. Od dnia Chrztu Świętego o twoim imieniu decyduje twoja nowa natura, która uczestniczy w naturze Boga. Kiedy Bóg patrzy na ciebie, patrzy przez Jezusa Chrystusa i twoje nowe imię brzmi już na zawsze dziecko Boga Ojca, syn Króla Wszechświata, córka Króla Wszechświata, umiłowany, umiłowana przez Boga, nie beznadziejny grzesznik. Mówiąc o sobie, że jesteś tylko beznadziejnym grzesznikiem, w rzeczywistości znowu uczestniczysz w kłamstwie szatana. Jest to fałszywa pokora, ukryta pycha, której owocem jest nieustanne użalanie się nad sobą, załamywanie się sobą i permanentne zniechęcenie. W świecie duchowym wygląda to tak, że pomimo spowiedzi świętej, wyznawania grzechów i żalu za nie, ciągle wyobrażasz sobie, że chodzisz w brudnych, cuchnących, śmierdzących grzechem szatach grzesznika. W konsekwencji nosisz duchowe imię beznadziejny grzesznik. Pierwszą ilustracją tej kwestii jest fragment z Księgi Zachariasza, opisujący sytuację, kiedy Jozue staje na sądzie przed Bogiem, smutny, ze spuszczoną głową, przyobleczony w brudne szaty grzesznika. Pojawia się diabeł i zaczyna oskarżać wielkiego wodza Izraela o jego grzechy. I nagle przybywa święty Michał Archanioł. Zakazuje diabłu oskarżania Jozuego, po czym zdejmuje z niego brudne odzienie i zakłada na niego wspaniałe szaty królewskie, kapłańskie, dając Jozuemu także nowe imię. Jozue stoi zawstydzony swoimi grzechami, pogrążony w oskarżeniach diabelskich, a Bóg nie dość, że zakazuje diabłu potępiać Jozuego, to jeszcze nakłada na niego najpiękniejsze szaty arcykapłańskie i uzdalnia go do nowej wielkiej misji przywódcy Izraela. Jeśli mówisz o sobie, że ciągle jesteś nędznym grzesznikiem, to nieustannie tak właśnie na siebie patrzysz. Ciągle nosisz brudne, śmierdzące szaty. Patrząc na swoją nędzę, funkcjonujesz w ciągłym poczuciu winy, życiowej porażki, niewiary, że kiedykolwiek naprawdę się nawrócisz.
A zobacz też, jeśli chodzisz w swoim sercu w takich duchowych łachmanach, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyś kolekcjonował kolejne grzechy, bo one i tak nie zmienią wyglądu twoich szat. Jedna plama grzechu mniej czy więcej, co za problem. I tak już cuchnę grzechem. I tak już beznadziejnie wyglądam. Wyobraź sobie pannę młodą, która nakłada na siebie piękną, białą suknię ślubną. Przegląda się w lustrze i widzi, jaka jest piękna. Nie trudno zgadnąć, jak będzie się zachowywać w tej pięknej sukni ślubnej, której jest świadoma. Będzie bardzo uważać, aby nie zawadzić o coś brudnego, czy też żeby nie usiąść na czymś, co mogłoby poplamić jej wspaniały strój. Ponieważ ta szata nadaje jej niezwykłą wartość. Sprawia, że kobieta jest i czuje się szczególnie piękna. Patrzy na siebie i mówi: jestem wartościowa, jestem śliczna, jestem piękna, wybrana, umiłowana. Znając swoją wartość, widząc swoją piękną suknię ślubną, zrobi wszystko, żeby nie pojawiła się na niej najmniejsza plama. Dokładnie tak samo jest w życiu duchowym. Jeśli jestem przekonany o tym, że jestem wartościowy w oczach Boga, piękny Jego pięknem, stworzony na Jego obraz i podobieństwo, to powinienem być z tego powodu naprawdę bardzo dumny. Mogę patrzeć z wielkim wzruszeniem i wdzięcznością na Boga i uwielbiać Go za to wszystko, co mi dał. Bez względu na to, jakie jest moje życie, czy upadam w jakimś grzechu, czy jestem w stanie łaski uświęcającej, jeśli jestem przekonany o tym, że jestem umiłowany przez Boga, że noszę naprawdę królewskie szaty, które Bóg dał mi na Chrzcie Świętym, pomimo tego, że teraz one są zabrudzone grzechem, muszę być pewny, że cały czas są to królewskie szaty godności dziecka Bożego. Wtedy będę chciał zrobić wszystko, żeby jak najszybciej pobiec do spowiedzi i oczyścić swoją duszę w sakramencie pojednania. Po spowiedzi świętej szata mojego grzechu, po spowiedzi świętej szata mojego chrztu świętego będzie biała. Biała szata, królewska szata Jezusa, o nieprawdopodobnej godności i wartości, na nowo staje się nieskazitelnie czysta i piękna na mnie.